Witam wszystkich hodowców, to jest Sebastian, no i dzisiaj kolejny materiał. A coś tu zatkało mnie przed chwilą, nie wiem dlaczego. Ej, gołębie, idziemy tu do gołębi. Powolutku tutaj. Krosiaty, tak się rozglądam, co nie przed chwilą. Dosłownie przed chwilą, można powiedzieć. Wróciłem przed chwilą ze szkoły niedawno. Do domu. I patrzę, że nowa istota siedzi w gołębniku. Przynajmniej nie nowa, tylko stara, przyleciała, druga. Dwie samice przyleciały już, to już ta, tak w ogóle to rzadko w ogóle się zdarza, że one szczerze przylatują, ale niech będzie, niech będzie, niech sobie przylatują. Jak w ogóle telefon teraz blisko trzymałem, żeby mówić trochę głośniej tego, no i tam sobie wchodzą. Całe stado. No i co? Młodziaka nie ma, jak wiecie. Tego grusiatego małego. Podejrzewam, że ktoś go złapał, to tak długo latał, że tego, o tak już. To już się cieszą. No i co tu powiedzieć, tutaj taki krótki odcinek, chciałem tylko poinformować o gołąbku. Ja się z wami żegnam, pa pa.